Przenieśmy się dziś do Libanu, kraju starożytnych Fenicjan, kraju, który w Kościele pewnie kojarzy się ze świętym Szarbelem, z papieżem Leonem czternastym, który ten kraj obok Turcji wybrał na swoją pierwszą pielgrzymkę zagraniczną. W końcu kraju, który kojarzy się z cedrami. Na fladze Libanu widnieje cedr. W Libanie znajduje się taki las bożych cedrów wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. O tych cedrach Libanu wielokrotnie, blisko siedemdziesiąt razy mówi Biblia. Dzisiaj w pierwszym czytaniu też było o cedrach. Ja z tych wszystkich biblijnych fragmentów chciałbym się skupić i zatrzymać zasadniczo na jednym. To jest ten moment, w którym król Salomon postanawia budować świątynię. I ma w sobie takie jedno pragnienie, by ta świątynia, dom Boży, była potężna, wielka, wspaniała, by Bóg miał w narodzie izraelskim fantastyczny dom. Dlatego postanawia sprowadzić najcenniejszy surowiec. Surowiec, którego nie ma w Izraelu. Znajduje się właśnie na terenach dzisiejszego Libanu. Pisze do króla Hirama, króla Tyru wtedy, i, i prosi go właśnie o te cedry libańskie. Prosi, kupuje te cedry libańskie. One też nie rosły gdzieś tam w porcie, tylko wysoko w górach. Zostały ścięte, potem sprowadzone, drogą morską przewiezione, potem przetransportowane do Jerozolimy. To naprawdę była droga operacja. Płacono za te cedry libańskie jęczmieniem, pszenicą, oliwą. Dużo płacono. Wszyscy mieli takie poczucie, że król nie oszczędza na świątyni. Cedry były symbolem potęgi, prestiżu, majestatu, chwały. Pomyślmy dzisiaj o tym, o takim podejściu hojności do Pana Boga. Czasem w przeżywaniu wiary mówimy: daj Panu Bogu chwilkę czasu, odrobinę serca, troszeczkę uwagi, nieco zaangażowania, bo Pan Bóg to wykorzysta, pomnoży. No tak, Pan Bóg taki jest. Od, on z pięciu chlebów i dwóch ryb potrafi nakarmić tłumy. Mówi Ewangelia, że z maleńkiego ziarenka gorczycy wyrośnie wielkie drzewo. On malutką procą pokonuje wielkiego Goliata. To wszystko prawda. Nie? Bóg z naszej odrobiny może uczynić wiele.
No ale patrząc na te cedry libańskie, na tą hojność króla, może warto by było też odważyć się Panu Bogu dawać dużo, dawać hojnie, dawać na bogato. Abraham, kiedy odwiedza go Pan Bóg w Starym Testamencie, mówi do swojej żony Sary: weź prędko trzy miary mąki i zrób podpłomyki. Trzy miary mąki to było prawie czterdzieści litrów. Z czterdziestu litrów mąki chleb dla trzech osób. Dużo za dużo. Maria z Betanii wzięła drogocenny olejek i wylała na stopy Jezusa. Wdowa z Sarepty dała wszystko, co miała, mąkę i oliwę prorokowi Eliaszowi. Zacheusz połowę majątku rozdał ubogim, połowę. Uczmy się dzisiaj od tych cedrów libańskich takiej hojności, takiej odwagi, by na Panu Bogu nie oszczędzać. Również w pieniądzach. Miłość w naszej kulturze, w naszym świecie wiąże się też z pieniądzem. Może to jest taka okazja, by powiedzieć sobie: dam trochę grosza na ewangelizację. Będę dawał na składkę. A co? Może kupię sobie w końcu tą prenumeratę, o której zawsze marzyłem, że mógłbym ją mieć. Takie w drodze wydawnictwo. Bardzo dobre. Albo zamówię sobie subskrypcję ukrytych artykułów w Gościu Niedzielnym. Świetne artykuły, za to trzeba zapłacić. Ale nie ma co oszczędzać na moim rozwoju życia duchowego, na moim pogłębianiu wiary. Nie? Salomon nie oszczędzał. Był hojny w tym wszystkim. Może to jest taki dzień, że trzeba podjąć decyzję. Nigdy nie byłem w Rzymie, w mieście świętego Piotra. Od dzisiaj zbieram pieniądze na Rzym. Zbieram pieniądze na Ziemię Świętą. Mnóstwo kosztuje, ale no, na Bogu nie będę oszczędzał, na mojej wierze. Na Santiago de Compostela, może na Światowe Dni Młodzieży w Korei. Zaczynam zbierać pieniądze, bo chciałbym, żeby ta moja wiara też mogła tego doświadczyć. Może kupię sobie tą najpiękniejszą ikonę albo wydanie Biblii, które zawsze chciałem mieć. Oczywiście hojność nie wyraża się tylko w pieniądzu. Hojność to też czas. Pomodlę się dzisiaj dłużej. Podejmę decyzję, że pojadę na tę rekolekcję, wezmę tą odpowiedzialność we wspólnocie, w oazie, w duszpasterstwie. Hojność w czasie. Hojność jest składnikiem miłości. Ostatecznie nie da się na przykład przeżywać takiego kazania na górze, gdzie Pan Bóg mówi: kochaj więcej, miłujcie waszych nieprzyjaciół, nie tylko przyjaciół, więcej, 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 bez hojności. Nie wolno się w życiu pytać tylko o minimum.
Cedry libańskie to jest opowieść o tym, że z Panem Bogiem można na bogato. A Pismo Święte mówi, że nie można kochać Boga, którego się nie widzi, jeśli wpierw nie kocha się bliźniego, którego się widzi. Więc może po prostu dzisiaj zaprośmy kogoś na kawę, postawmy mu obiad, czy bądźmy hojni w takich najróżniejszych przestrzeniach dla tych, których mamy na co dzień. To będzie uczyło nasze serce potem być hojnym na Pana Boga. Amen.